Cześć! Wakacje, wakacje i po wakacjach wracamy do szkoły, wracamy do pracy. A co się z tym wiąże? Pożywne drugie śniadanie, żeby mieć siły i paliwo.
Dlatego dzisiaj pokażemy Wam bardzo fajny sposób na owsiankę całonocną. Ta nazwa wynika z tego, że robimy ją sobie wieczorem, a rano tylko zabieramy do pracy, więc mało czasu marnujemy, a dużo zdrowia zyskujemy. Na początku do około dwóch trzecich wysokości słoika wsypujemy płatki owsiane, po czym zalewamy je mlekiem tak, aby były porządnie przykryte. Następnie dosypujemy jedną łyżkę nasion chia, jedną łyżkę pokruszonej gorzkiej czekolady.
Jedną łyżkę orzechów włoskich oraz połówkę rozgniecionego banana.
Całość dokładnie mieszamy, zakręcamy i wkładamy na całą noc do lodówki.
Przed podaniem owsiankę możemy podgrzać lub zjeść na zimno. Obie smakują bardzo dobrze.
Rozpoczęcie dnia takim zestawem witamin z pewnością przyniesie Wam wiele korzyści w nadchodzącym dniu. A największą zaletą tego dania jest jego prostota.